Dzisiaj zajmiemy się dwoma serwisami diagnostycznymi W D B I oraz R D B I. Jako że jest to kolejny odcinek serii o diagnostyce, zaczynamy bez czołówki i przechodzimy do mięsa. Najpierw serwis numer dwadzieścia dwa. Zaryzykuję stwierdzenie, że jest to najczęściej stosowany serwis diagnostyczny. Nosi on nazwę Read Data by Identifier, co składa się na akronim R D B I. Jak można się domyślić, służy on do odczytu konkretnych danych z urządzenia. Zapytanie diagnostyczne wygląda tak. Na początku S I D dwadzieścia dwa. Następnie dwa bajty, które razem składają się na tak zwany D I D. D I D to skrót od Data Identifier. Każdy D I D określa jeden parametr urządzenia. Mogą to być zarówno wartości statyczne, takie jak numer W I N czy wersja aplikacji, lecz także wartości dynamiczne, takie jak bieżąca temperatura czy liczba obrotów. Można to sobie wyobrazić tak, że producent urządzenia rozpisuje sobie taką tabelkę. Najpierw wypisuje sobie listę parametrów, a następnie nadaje im numery D I D. W rzeczywistości producent nie ma pełnej dowolności w określaniu identyfikatorów liczbowych dla swoich parametrów. Norma I S O czternaście dwa dwa dziewięć jeden definiuje zarówno pulę identyfikatorów, spośród których producent może sobie dowolnie ustalać własne parametry, jak i pulę parametrów określanych standardem, na przykład numer W I N, numer seryjny czy typ silnika. Są to numery zastrzeżone dla tych wartości. Jeszcze jedna ważna uwaga. Stosując ten serwis, zupełnie nie obchodzi nas, gdzie fizycznie w pamięci znajdują się te dane. Gdybyśmy chcieli odczytać dane z konkretnego bloku pamięci, skorzystalibyśmy z serwisu dwadzieścia trzy, czyli Read Memory by Address. Jednak ten serwis nie jest przedmiotem dzisiejszego odcinka. No więc załóżmy, że chcemy odczytać numer W I N. Norma określa, że D I D związany z W I N-em powinien mieć numer F jeden dziewięćdziesiąt. Tworzymy więc zapytanie diagnostyczne do odczytu danych dwadzieścia dwa F jeden dziewięćdziesiąt. Jeśli dostaniemy pozytywną odpowiedź, zacznie się ona od bajtu sześćdziesiąt dwa. Następnie na dwóch kolejnych bajtach zostanie powtórzony D I D. Dopiero po nim przesłana zostanie wartość W I N. W przypadku takich parametrów, które mają interpretację tekstową, najczęściej każdy znak alfanumeryczny zamieniany jest na wartość bajtu zgodnie z tablicą ASCII. Zobaczmy na przykładzie, jak taki odczyt W I N wyglądałby w CANoe. Wysyłamy zapytanie o W I N. Widać, że zapytanie zostało wysłane jedną ramką, czyli single frame. Następnie dostajemy odpowiedź segmentowaną, złożoną z kilku ramek. Możemy zignorować wszystkie ramki składowe i popatrzmy tylko na pełną treść przesłanego komunikatu diagnostycznego, które CANoe nam tutaj fajnie pokazuje.
sześćdziesiąt dwa F jeden dziewięćdziesiąt. Następnie lecą bajty składające się już na właściwy numer W I N. W CANu możemy od razu rozwinąć sobie tą pozycję na liście i zobaczyć przetłumaczenie tych bajtów na rzeczywisty ciąg alfanumeryczny w ASCII. Jeżeli chcemy odczytać diagnostycznie jakąś wartość numeryczną, na przykład napięcie baterii, musimy wiedzieć, jak zinterpretować wynik z magistrali. Zazwyczaj dla każdego parametru mamy określony skalar i offset. Działa to tak. Jeśli mamy napięcie baterii zapisane na dwóch bajtach, maksymalna wartość wynosi sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset trzydzieści pięć. To jest tak zwane raw value. Możemy założyć jednak, że napięcie akumulatora w samochodzie nie będzie wyższe niż kilkanaście voltów. Wprowadzamy więc skalar, na przykład zero przecinek zero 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 dwadzieścia pięć. Widać wtedy, że maksymalna wartość, jaką możemy zapisać, wynosi szesnaście przecinek trzydzieści osiem wolta. Ale za to zyskaliśmy dużą rozdzielczość i możliwość podania wyniku z dokładnością do, uwaga, zero przecinek dwadzieścia pięć miliwolta. Szczerze mówiąc, ten przykład jest trochę zmyślony, ale chciałem Wam po prostu pokazać zasadę działania tych skalarów i to, w jaki sposób producenci ustalają, jakie skalary mają mieć wartość. Chodzi o to, żeby maksymalnie wykorzystać zakres całej liczby, którą stosujemy do zapisywania danego parametru. Dlatego właśnie, żeby móc poprawnie zinterpretować te wyniki, które możemy sobie po diagnostyce odczytać z magistrali, musimy znać właśnie skalar i offset dla danego parametru. W bardzo podobny sposób działa serwis dwa E, czyli zapis danych. Jego nazwa to Write Data by Identifier, czyli w skrócie W D B I. Zasada działania i format zapytań jest bardzo podobna do R D B I. Trzeba tylko pamiętać o tym, że nie wszystkie D I D-y, które możemy sobie sczytać po diagnostyce, możemy również zapisać po diagnostyce. Mowa tu o takich wartościach jak temperatura, napięcie czy prędkość samochodu. Gdyby tylko było inaczej, wyobraźcie sobie te nagłówki portali internetowych. Znalazł jeden prosty sposób na mniejsze spalanie w trasie. Po prostu w czasie jazdy wpisuje serwisem dwa E niższą wartość spalania. Stacje benzynowego nienawidzą. Jeśli spojrzymy sobie na konstrukcję zapytania i odpowiedzi serwisu dwa E, różnica jest oczywiście taka, że to zapytanie będzie zawierało wartość parametru, którą chcemy wpisać do urządzenia. Załóżmy, że chcemy ustawić nową wartość dla wspomnianego numeru W I N. Zapytanie będzie wyglądało tak. Najpierw S I D, czyli dwa E, następnie D I D równy F jeden dziewięćdziesiąt, zaś kolejno później ciąg bajtów z nową wartością numeru W I N. W odpowiedzi dostajemy krótki response sześć E F jeden dziewięćdziesiąt.
Czyli potwierdzenie poprawnego zapisu parametru dla D I D A F jeden dziewięćdziesiąt. No ale żeby nie było tak łatwo i różowo, gdybyście się podłączyli do jakiegoś modułu samochodowego i wysłali mu taki komunikat do zmiany numeru V I N, na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent dostaniecie negative response, który będzie miał wartość prawdopodobnie taką siedem F dwa E siedem F. W skrócie mówiąc, chodzi o to, żeby nie było tak, że ktokolwiek zyska fizyczny dostęp do jakiegoś modułu samochodowego, żeby nie mógł po prostu sobie w nim dowolnie grzebać i zmieniać parametrów diagnostycznych, takich choćby jak numer V I N czy też przebieg. I choć norma I S O tego wprost nie reguluje i standard pozwala na wydawanie po prostu takich komunikatów do zapisu danych, zazwyczaj jest tak, że przed zapisem danych trzeba zrobić jeszcze kilka czynności. Przeważnie to jest najpierw przejście do sesji rozszerzonej, następnie skorzystanie z tak zwanego Security Access. Jak się domyślacie, serwisy te nie są przedmiotem dzisiejszego odcinka, więc jeżeli chcecie się o nich dowiedzieć więcej, to pamiętajcie, żeby nie, nie, i już na pewno nie.